Niestety, moi drodzy, pojawił się pewien problem. Drzewko Sobieskiego jeszcze nie jest gotowe i nie działa w stu procentach, ale postanowiłem, że tak samo popularnym i świetnym, pięknym i wspaniałym wyborem będzie Janusz Korwin-Mikke. I jeżeli chcecie więcej odcinków z tej modyfikacji, to zostawcie lajka i zbudowanie wielkiej Polski od Atlantyku po Pacyfik. I tutaj mam opcję do ustawienia, ale nie będę ich ruszał, wiecie, bo z tego co widzę, to tutaj nie ma sensu. Normalne zostawiamy Unię Europejską, NATO i tak dalej. Zaczynamy, moi drodzy. A na eneba kropka com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. Boże, jak ja dawno nie grałem na Noxum w Exilium, nie? Nowy rok z Kwaśniewskim będzie <laughs> pierwszym celem, który wybierzemy. Niech będzie. Dobra, Jer Kwaśniewski się zrobił, moi drodzy. Kwaśniewski poszedł pić i albo wrócił do domu szczęśliwie, albo został kropnięty, że tak powiem. I w tym wypadku Kwaśniewski wraca bezpiecznie do domu, no bo idziemy w Korwina, tak? Więc Kwaśniewski wrócił świetnie do domu, wspaniale i nowa era S L D. Jesteśmy oczywiście członkiem NATO i Unii Europejskiej. Za niedługo powinniśmy być, ale my się tym razem nie zgodzimy na Unię. No i mam cztery cywilki pracujące. Świetnie. S L D czy U P R? Tak, za kapitalizm, za Korwina, moi drodzy. Lecimy. P O N Peace Created. Dobrze, elekcje będą za sześćset dni, ale tutaj za trzydzieści pięć pro-, siły politycznej możemy wspierać U P R i Korwina. U P R nie ma dużego popie-, poparcia, ale wkrótce będziemy starali się zwiększyć. Nowa era, nowe S L D. Wiele ludzi w Polsce widzi nas zbyt skorumpowanych i tak dalej. Zreformujemy partię, S L D będzie miało popularity, czy spadnie popularność? Dobrze. Mm, oczywiście nie reformujemy partii i tak dalej, wiecie o co chodzi. Wiecie co, pójdźmy w gospodarkę, bo tu może jakieś cywilki wskoczą przy okazji. Ameryka wybrała status quo, okej. Fe-, Rosyjska Federacja wypowiedziała wojnę Czeczenii, a my, Matters of Economy. S D ma lepszy plan, tego mi się wydaje, więc wybieram, wybieram S D, nie? Korwin wyszedł pomówić, moi drodzy, i zyskuje coraz większe poparcie. Poparcie prawdziwego femboya. Powiem wam tak całkowicie szczerze, że bardzo ciężko będzie nam uzyskać poparcie, żeby mi się wydaje przebić S L D, nie? Jest jeszcze szansa, ale cały czas będę tutaj klikał. Może da się tutaj wybrać... Aha. Dobra, tutaj opinia na temat Izraela, moi drodzy. Embargo na Izrael? Nie, no wiadomo, nie wolno, to, to nie wolno o tym mówić, tak? Problemy w partii, znaczy oczywiście S L D już traci na poparciu i teraz złamać korupcję, czy... Nie no, decrease popularity of S L D to będzie lepsza opcja, nie? Żeby S L D tutaj spadało z poparciem w naszym, w naszej Polsce. A, ej, zauważcie, jak zdobyłem wystarczającą ilość poparcia dla Korwina, czyli tutaj dwadzieścia procent, to drzewko mi się rozwinęło. Prepare for election, zaufajmy w Korwina, wiecie o co chodzi i tak dalej. Ej, spoko, nie? Boże, ty, został mi tylko jeden procent do walki, nie? I nie wiem, czy tutaj robić prepare for the election, czyli przygotujmy się na elekcję, okej? Dobra, robimy już ostatni celik w naszym drzewku, moi drodzy. Ty, a może zróbmy jeszcze ten, bo on będzie dawał recruitable population, a zrobię jeszcze ten cel. Moi drodzy, no tu jeszcze zdjęcie niepodmienione, ale nawet nie musiałem robić on our terms. Victory for U P R, bo udało nam się zwiększyć popularność U P R w kraju za Korwina, za kapitalizm. Rzućmy okiem na drzewko korwinowskie. Okej, tutaj musimy sobie naprawić przemysł, tutaj konsolidujemy władzę Korwina, tutaj robimy lepszą armię, a tu jest drzewko geopolityczne, moi drodzy. Czyli możemy iść z NATO i zapewnić im lojalność, albo dystansować się od NATO. Ja pierdzielę!
Wzmocnijmy Grupę Wyszehradzką, Wielka Polska, Diplomatic Awakening, nie? Sen marszałka o Trójmorzu może zostać zrealizowany, wiecie, o co chodzi? Wow, kurka wodna, ale jaja. I dwa orły mogą się dogadać ze sobą. W sensie niedźwiedź i orzeł mogą zostać kolegami, przyjaciółmi nawet można powiedzieć. List do Moskwy. Ty, możemy rozbiór Ukrainy dokonać. Rozbioru Ukrainy i rozbioru Białorusi. Przygotuj się na długą wojnę. Russian Defense Industry Investment. Our armies will march. Okej, ale bonieczne drzewko, nie? Moi drodzy, kiedyś musimy zrobić podejście pod armię nowego wzoru Bartosiaka, nie? I przenieść drabinę eskalacyjną na najwyższy poziom po prostu. Zastanawiałem się, którą drogą, moi drodzy, pójść. Jacek Bartosiak has a plan to reform our armed forces so they will be able to protect us against the aggression of the Russians. Wow! Ty, chciałem pójść tutaj w drzewko Trójmorza, ale Korwin to mi tak bardziej pasuje, pasuje do tutaj opcji prorosyjskiej bardziej, nie? Że rozbiór Białorusi, coś, coś byśmy tutaj poszli i tak dalej. Po drugie, jakbym zrobił Trójmorze, to by były mega nudy, a tak przygotowanie na konflikt z NATO to będzie coś takiego, wiecie, nie? Aż się siurek podnosi, ale to nie wstyd, nie? Jak widzisz, tyle białych orłów. Industry, the industry to defend our nation. Made in Poland. Podoba mi się podejście do tego, że tu jest właśnie zrobione w tym drzewku ekonomicznym The Workshop of Europe, czyli stajemy się takimi Chinami dla Europy, wiecie, tania produkcja i tak dalej, dostajesz za to bonusy, to jest nawet, powiem wam, spoko, nie? Gospodarka gospodarką, ale trzeba się ubezpieczyć troszeczkę politycznie tutaj, z racji, że tutaj też widzę rzeczy, które, moi drodzy, mogą nam gospodarczo długofalowo jakoś starać się pomóc. Victory for Korwin. Pytanie o libertarianizm. Korwin will keep his position, czy jest zbyt agresywny? Korwin zostaje i trzyma swoją pozycję. No i idziemy w naszą jedyną nadzieję, czyli oczywiście Korwin the best, tak? Ja pierdzielę, ja nawet nie wiedziałem, że tutaj są jeszcze wpływy w partii w środku i musisz wzmacniać, chłopie, influence Korwina. O! Beg of Forgiveness zbija nam o dwa pożyczkę. Prosimy o wybaczenie. Narobiliśmy długów, pieniądze się rozeszły. Ojojoj, no musimy prosić o... I Boże, jaki to jest polski cel, naprawdę. Ale no jakby to powiedzieć, stawiam Polskę na nogi libertariańską wersją gospodarki, tak, teraz. Więc jest bardzo dobrze, mam nadzieję, że się podniesiemy i będziemy w stanie budować czołgi. Nie wiem, zaczęła się druga wojna koreańska, nie? No i powiem wam szczerze, że Pjongjang został zbombardowany atomowo i Korea walczy z całym NATO i NATO ją zgruzowało po prostu atomowo. Recovering Economy usuwamy i Polska się dostaje duch narodowy, lekcję chińskiej gospodarki, chińskiego, chińskiej formy kapitalizmu. Wreszcie podnosimy się z kolan, nie? Dobra, wiecie co? Nie ma sensu siedzieć i piętnaście godzin robić, moi drodzy, e, gospodarki. Na gospodarkę jeszcze przyjdzie czas. Weźmy sobie, zreformujmy trochę teraz armię, nie? Dobra, modernizacja zrobiona, teraz idziemy, moi drodzy, w co po Giertychu i będziemy szli w drogę z Rosją. Ty, a wiecie, że ja nie mam czym rozebrać pana y, Łukaszenki? Bo moje wojsko jest na poziomie, no powiem wam szczerze, nieskromnie powiem, że jest gorsze nawet niż ruska armia w obecnych czasach, więc to może być trochę problematyczne.
Dobra, przyszłość naszej dyplomacji. Czas zakończyć z polskim poddawaniem się woli Zachodu. Czas samoświadomić o sobie. Zjednoczenie Korei nastąpiło właśnie w tym momencie. Zostaliśmy zaproszeni do Unii Europejskiej, ale to nie jest naszym celem. Naród polsko-korwinowski doszedł do jednego wniosku. Czas na wyjście z NATO, moi drodzy. Czas na wyjście z NATO, my już się nie pozwolimy więcej obrażać, tak? Czas udać się na wizytę do Moskwy, moi drodzy. Ło Boże, jak ten mod jest dobrze zrobiony. Jeżeli chcesz zrobić reformę armii, to nie możesz brainletowo kliknąć jednej rzeczy, tak? Tylko musisz, dajmy na to, robić dalej cele związane z wojskiem, czyli tutaj reforma armii, jakiś mobile warfare i tak dalej, wiesz, wojna mobilna i dopiero wtedy możesz następne rzeczy odblokowywać, bo twoja armia ćwiczy, trenuje się, walczy i tak dalej, nie? Bonio, podoba mi się, że każdy cel jest praktycznie zrobiony graficznie, nie? Moi drodzy, Ruska Federacja zaakceptowała nasze dołączenie do tej frakcji. Aha, czyli Ruscy mnie zaakceptowali, ale jednak mnie nie zaakceptowali, dobra. Yy, moi drodzy, trzeba porozmawiać o Białorusi. Zaprośmy ruskich oligarchów. Nie no, co oni są chorzy psychicznie? Memories of the dwa R P Borders. Tak, dosta- nie mów mi, że dostaliśmy claim na Wołyń i Lwów. Tak jest, wraca druga Rzeczpospolita. Moi drodzy, coś się stało, mózg mi się wyłączył. Izrael dołączył do frakcji, który się nazywał Middle East Federation, razem z Iranem, Egiptem, Arabią Saudyjską, Irakiem, Syrią, nie? Tak czasami bywa, nie? Po prostu. A to on ją utworzył, tą federację z tymi krajami. O Jezus. Wiecie, że Sło- Węgry Słowacji wojnę wypowiedziały i dołączyły do wojny z NATO i praktycznie zostaną zezłomowane teraz i zaczyna się coś dziwnego robić, bo i powiem wam, że NATO wygląda cholernie silnie. Ja się strasznie boję NATO. Nie, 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 nie. Władimir, kur... Władimir, były inne plany. Co ty robisz, proszę? Wołodia, uspokój się. Nie, jeszcze kry... Nie, Wła- Wołodia, no. Czemu taki jesteś? O, jest, dawaj, sława Ukrainie, dawaj do przodu, bratan! Dobrze, kurwa, Ukraina, bronimy się. Ja pierdzielę, co się dzieje? Czemu połowa Afryki sobie wojnę wypowiedziała? Noworosja upada i cała Afryka staje w ogniu? Co się tu dzieje w tej Afryce? Jakie battle royale po prostu. Ukraina i Białoruś dostają cele. Musimy się, moi drodzy, czemu mi się Ukraina skipnęła i Białoruś? Coś się tu, moi drodzy, wydarzyło, że te cele nie działają, żeby zjeść kawałki tego i tego. Ja spróbuję wyjść z frakcji rosyjskiej. Może to teraz zadziała. A nie, to ja muszę być we frakcji rosyjskiej jednak, tak? To jest wymagane. Dobrze, moi drodzy, no musieliśmy podzielić tulpakiem, bo te fokusy jeszcze nie działają. To znaczy to się skipło, nie działa mi. Teraz, moi drodzy, musimy wzmocnić polonizację na tych terenach i musimy je tak jakby, wiecie co, przywrócić do Polski powoli. To jest właśnie cel, że po dogadaniu się z Białorusią odnośnie polonizacji i tak dalej, możemy skorować te tereny tymi celami. To samo mamy na Ukrainie. No i moi drodzy, tu są przygotowania już do długiej wojny z konfliktu z NATO, nie? Więc ja nie wiem, jak to będzie. Tutaj jest tak jakby natowski, powiedzmy, przesmyk suwalski. Już wam tłumaczę dlaczego. Ponieważ z tej strony NATO będzie chciało mnie kąsać, a jak szybko moje siły pancerne wtargną na terytorium przeciwnika i zajęlibyśmy Bratysławę, to mamy tutaj blokadę przed NATO i musimy jeszcze Węgry rozjechać i mamy tutaj normalnie, wiesz, możemy się blokować, nie? Dodatkowo tutaj nasza piechota no musi wytrzymać, tak? Kto zginie, to zginie i trudno, ale wytrzymać muszą, no. Rozpoczęliśmy produkcję supply huba w, tym, w tej prowincji, ponieważ chcielibyśmy zwiększyć naszą głębię strategiczną. Robimy dalej drzewko i ja powiem wam socjalizm. Ja dalej, moi drodzy, tutaj robię Jakby wam to powiedzieć. Jezu, zrobimy Korwina królem jeszcze przed operacją. Oczywiście, że tak, chłopiec, dawaj. Już miałem na NATO ruszać, ale jak Korwin może zostać królem, no to muszę to zrobić, nie? Ty, moi drodzy, jest wojna z Litwą. Czekajcie, bo ja tutaj muszę korpusy pancerne przeciągnąć. Wojna jest z Litwą. Austria dołączyła do NATO. O nie. Szwecja dołączyła do NATO. Czemu bomba atomowa to spadła? Czekajcie, biorę udział w wojnie z Litwą. Dobra, użyjemy naszych korpusów pancernych, żeby się udać na północ. Oj, z ropą będzie tragedia, będzie trzeba coś pomyśleć. Wilno wróciło, moi drodzy, do Polski. Ruscy przejęli tutaj tereny. No, ale to brzydko wygląda ta granica teraz. Moi drodzy, naprawiłem granicę, ale wiecie, że w tej grze dzieją się dziwne rzeczy, tak? I no Litwa została marionetką Tadżykistanu, no. Powiem tak, jakie życie, taki rap. Żeby po prostu nie robić gówna, no to już to zaanektowałem, nie? I Ruscy wzięli to, niech będzie, bo to jest, wiecie, aż mnie po prostu ciarki przeszły, jak to zobaczyłem. Dobrze, moi drodzy, nabiłem sto procent popularności Korwinowi. Teraz Korwin może zostać królem po prostu. Question of the Mad Libertarian. Korwin jest bardzo kontrowersyjną osobą. Nie, no gdzie? Korwin zachowuje swoją pozycję. Advisory Insane. Jest! Janusz pierwszy The Mad, czyli Janusz pierwszy zły? Czyżby to był on, moi drodzy? Janusz pierwszy zły na tronie? Dobrze, weźmy Lewi, musimy zmienić prawo poboru, nie mamy ludzi. A potrzebujemy ludzi, żeby zwerbować, moi drodzy, orły zagłady, nie? O kurde, moi drodzy, Czechy... Jezus, ja planuję inwazję powietrzną, a Czechy są w wojnie z NATO, nie? A nawet nie wiem, nie mogę sprawdzić nawet, z kim jestem w wojnie. A, dobra. Nie, no niemożliwe, nie? Oni zrobili PiSa i Todd Howard został liderem Czech. Bo to będzie teraz idealny moment do ataku. Musimy wbić się w plecy po prostu, jak węże zaatakować. Nasze orły przestworzy są już gotowe, nawet do lotu, nie? Ja nie wiem, czy my będziemy w stanie utrzymać tutaj jakąkolwiek dominację powietrzną, stary. Pierwsza operacja fazy yy, ataku na NATO przez nas to będzie zajęcie Rygi i Estonii, żeby uwolnić Rosjan, bo Rosje mają sześćdziesiąt dywizji i Rosja jest bezużyteczna jako sojusznik. Druga faza operacji to będzie od razu w tym samym momencie zajęcie tutaj tego przesmyku, ustanowienie tutaj polskiej kontroli, przyciągnięcie frontu, zapasów i tak dalej. I później będzie trzecia ofensywa, czyli bitwa o Berlin i o Hamburg, która praktycznie wyznaczy trend tej wojnie, albo ją wygramy, albo ją przegramy, tak? Jakby to powiedział znany i szanowany geopolityk, jesteśmy świadkami wojny pomiędzy obrońcą i agresorem. Jeżeli Polska tę wojnę wygra, to Polska tej wojny na pewno nie przegra. Teraz mogę Stanom Zjednoczonym wypowiedzieć wojnę. Nasi spadochroniarze już wylądowali. Aha, bo Węgry nie dołączyły do wojny z Niemcami. Nie, no to jest bez... Moi drodzy, proszę do F w komentarzach dla jedną dywizję Michała Strzeleckiego, która przedwcześnie wyrwała się do walki i zostanie unicestwiona po prostu przez jednostki słowackie. I bomba atomowa spada na Warszawę. Ruszamy na wielką ofensywę, która ma zmienić wszystkie ofensywy. Czekajcie, bo z tego co widzę, to muszę chyba polatać u siebie nad terytorium trochę. Ty, ale za to powiem wam tak, może nasi spadochroniarze nie przeszli, ale nasze siły pancerne idą jak burza. Ty, jak nasze czołgi siekają. Dobrze, że nie zdążyli tutaj Amerykanie z Belgami przyjechać, nie? Jest, ruszamy na Wratysławę, moi drodzy. Mamy to. Czekajcie, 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 czekajcie. Ty, ja dalej nie mogę spadochroniarzami lecieć.
nie? Więc tutaj moi spadochroniarze się raczej nie przydadzą do lotu. Chłopie, wyobrażasz sobie taką sytuację w prawdziwym życiu? Wypowiadasz wojnę NATO, artykuł piąty wchodzi do, wiesz, do akcji. Wszyscy kurwa za jednego, jeden za wszystkich. W połowie, połowa krajów ma to w pi i se siedzi, nie? Wojna trzydzieści plus jest na dworze. No cóż, kontynuujmy dalej. Użyjemy tych spadochroniarzy po prostu jako siłę zaporową tutaj, nie? No bo to jest w sumie jedyna opcja dla nich. Austria dołączyła do, do frakcji z Japonią i jest ze mną w stanie wojny, czaisz to? Tutaj udało mi się okrążyć dużą, duże skupisko wojsk NATO, z tego co widzę. I węgierskich sił specjalnych. Ale nie, nasze czołgi to robią. O Jezus, dwa tysiące breakthrough, chłop. Tutaj staramy się też wejść, żeby ruskim to już bardziej pomóc. Kurde, tutaj NATO ląduje, co jest? W Europie to głównie my jesteśmy po prostu tutaj w teatrze działań, bo Ruscy to są naprawdę, wiecie co, beznadziejni, nie? Żebyśmy ich wypchali chociaż do granicy z Austrią, to by był sukces, tak naprawdę. Bo tutaj zobaczcie, jaki mamy teatr wojenny. Taka linia frontu mocna. Fajnie by było gdzieś na rzekach stanąć, albo gdzieś tutaj przejść do defensywy jakiejś fajniejszej. Tutaj jest gówno, ale postaramy się tutaj wjechać jakoś w plecy. Nasze dywizje piechoty są beznadziejne. Próbujemy na Bałtyku uzyskać dominację tutaj powietrzną, ale oni mają po tysiąc pięćset maszyn, tu to jest tragedia, nie? Dobrze, i teraz postaramy się wjechać do Wiednia. Gdyby nie te siły pancerne, to ja już bym mógł się popłakać i wyjść z tej gry, nie? Tak, tak i to mówię całkowicie serio. Naprawdę, polskie siły pancerne zrobiły tutaj praktycznie całą wojnę, całą robotę robią. I zobaczcie, moje sześć dywizji pancernych musi zostać do Gdańska oddelegowane. I muszą się wycofać całkowicie z frontu, a oni tutaj nie wejdą, moi ludzie, pokryć frontu, bo im się nie chce po prostu. Gdyby nie te czołgi, to ja już bym był, to już by był koniec wojny, to już by było koniec Korwina Króla. Ale mi się udało piękne czołgi zrobić na Modern Dayu. Jezus, taki template, jakby ktoś się zastanawiał. Trzydziestka taka, nie? I nasze sześć dywizji pancernych zostanie wysłane, żeby z Kaliningradu uderzyć w kierunku Rygi, a później uderzyć w kierunku Talina, ponieważ armia rosyjska ugrzęzła w lasach estońskich. Musimy sobie po prostu, wysyłamy korpusy pomocnicze bardzo mocno. Nasze dywizje pancerne mogą już rozpocząć ofensywę. Zobaczcie, moi drodzy, ile formacje pancerne tutaj zmieniają, jeżeli chodzi o teatr działań i pole bitwy. Litwa już mówi do widzenia, nie? I teraz kolejne dywizje zostaną przetransportowane tutaj i mają poprowadzić ofensywę na Tallinn. W momencie, w którym moje dywizje pancerne przybyły, możemy już ruszać z ofensywą, żeby pomóc naszym sojusznikom zdobyć Estonię. Musimy poprosić Rosję o garnizony. Rosja mi dała pięćset tysięcy ludzi, świetnie. Dobrze, Tallinn zostaje zdobyty przez polskie siły pancerne. Bardzo ładnie, NATO zostało wygonione z krajów bałtyckich. E, leci kolejny desant, lecz moi spadochroniarze powinni sobie z nim poradzić. Sześć dywizji pancernych zostaje jak najszybciej kolejami przetransportowane do Poznania, bo chciałbym uderzyć na Berlin. Nasze dywizje, widzę, ładnie się trzymają. Dobrze jest. Nawet dołożymy tutaj jednego, moi drodzy, anty-era. Dobrze, i moglibyśmy uderzyć z południa przez Austrię, ale tu są góry i bardzo niekorzystny teren do prowadzenia ofensywy, więc uderzymy w głąb Niemiec. Czekamy tylko na przybycie naszych sił pancernych. Jest bardzo ciężka sytuacja i musimy po prostu uaktywnić plan na zasadzie takiej, żeby wymęczyć mojego przeciwnika na granicach i żeby on myślał, że może mieć coś do ugrania w wojnie z nami, albo że może mieć po prostu jakiekolwiek szanse. Żeby myśleli, że po prostu Polacy bez ładu i składu atakują, żeby ich zmylić. Mhm. Dobrze, Niemcy, Niemcy atakują. I teraz, moi drodzy, nasze dywizje pancerne jadą na granicę jak najszybciej.
I próbujemy forsować rzekę przy lekkim wsparciu piechoty. Forsujemy rzekę. Mhm. Tak jest. Nasze kolumny pancernych diabłów ruszyły, więc staramy się wykonać teraz manewr, moi drodzy, okrążający Drezno i góry tutaj w Czechach. Staramy się tutaj wjechać po całości, żeby okrążyć całą południową armię NATO. Dobrze, do Ustronia. Boże, do jakiego Ustronia? Co ja gadam? Do przodu po prostu, chłopaki. Dobrze, tutaj musimy odzyskać teren. Amerykańska dywizja zostanie zmieciona z powierzchni ziemi zaraz. Oho, nawet leopardy przybyły za Bransami. Wypchać Niemców za rzekę. Dobrze, tutaj siedem dywizji. Dobrze, miażdżymy mojego wroga. A ci znowu robią desant, psychopaci. Leipzig musimy zająć. I moi drodzy, robimy manewr, który nazywa się uderzenie pięty kojota. Czyli niby atakujemy, wyciągamy nogę, ale jednak ją cofamy, ale jednak i tak ci przy... Wiesz, o co chodzi? To jest manewr naszych sił pancernych od dzisiaj. Dywizje, jak i terytoria zostały zajęte. Jezus, te nasze dywizje pancerne są przepiękne, nie? Gdyby nie one, to tutaj staramy się okrążyć kolejną armię NATO. Tutaj dojedziemy do Bremen, bo jest punkt zaopatrzeniowy. Tutaj lecimy po kolejny punkt zaopatrzeniowy. Dobrze, możemy teraz rozpocząć ruch naszej piechoty, żeby szła tutaj do ofensywy. Coraz więcej, moi drodzy, młodych ludzi po, przez wpływ na wojnę postanowiło się zaciągnąć do wojska. Rozpoczęła się szeroka rekrutacja. Nowe pięć świeżych dywizji pancernych zwerbowanych zostaje przydzielonych do mojego dowódcy. Teraz, moi drodzy, moje dywizje pancerne zostają ustawione na, na północ i mają gnać aż dosłownie Hamburg zostaje zdobyty, północna Dania zostaje zdobyta i ogólnie też wchodzimy do Kopenhagi chyba. Bardzo ładnie. Teraz przeprowadzamy ofensywę w stronę, moi drodzy, Holandii, żeby domknąć tutaj jeden front, bo Holandia nie jest w, w NATO. A tu staramy się stłamsić już dywizje, które są wyczerpane walką. Szkoda, że Rosjanie są po prostu bezużyteczni, nie? Dobrze, Holandia została tutaj zdobyta. Teraz, moi drodzy, ruszamy w stronę Francji dywizjami pancernymi. Musimy się tu przeorganizować. Niemcy będą mieli nie lada problem, moi drodzy. Jezus, jak my miażdżymy. Uwielbiam e, siły pancerne, nie? Uwielbiam to naprawdę. W Modern Dayu pokochałem czołg. Cała niemiecko-francusko-hiszpańska armia została tutaj odcięta. Dobrze, teraz moje dywizje pancerne się już przeorganizują. Jedna moja dywizja pancerna wyjechała niestety za, leko, za daleko. Dobra, moi drodzy, chociaż udaje nam się e, tutaj dobić, dobić wojska na plecach, takie partyzanckie. O, w Łotwie mi wylądowali, nie? No i widzicie, i muszę znowu moje dywizje pancerne wycofać. Muszę moje... No bez tych dywizji pancernych jestem, no po prostu nie żyję, nie? Jesteśmy zmuszeni do prowadzenia tak bandyckiej ofensywy na takim małym froncie. Zobacz, wycofują się, stara... patrz jak starają się uciekać. Jest, no i co teraz? O kurde, jak to wy się przez Holandię wycofujecie? Nie, no to już jest synonim frajerstwa, nie? Tak naprawdę. Że chłopie, prowadzisz wojnę z krajem i on ci się wycofuje przez kraj, który nie jest w wojnie, nie? I oni mają zaopatrzenie teraz, nie są okrążeni w Essen, wiesz o co chodzi? Wyobrażasz to sobie? Dobra i zobacz, ja tutaj mówię, ale fajny kocioł sobie dokończę. A oni się wycofują po prostu, stary, do Holandii i wracają z organizacją. Boże. Dobra, to jest tak naprawdę atak ostatniej szansy. Ruszyć tędy i ich przerwać. Jedyny chyba, co mogę zrobić teraz względem Niemiec. I moi drodzy, Korwin zostaje ogłoszony Korwinem pierwszym wielkim. Przed upadkiem Polski. Korwin Wielki jeszcze trochę musi porządzić. No i zaraz dojdzie do okrążenia. Jedziemy skapitulować chociaż Luksemburg. Nie, nie mogę, dobra. A, dywizja mi wyparowała pancerna. Niestety pójście z Rosją nie okazało się zbyt dobrym e, pomysłem, nie? Bo Rosja ma, moi drodzy, sześćdziesiąt dziewięć dywizji od dwa tysiące czwartego roku. Ja mam sto dwadzieścia sześć na Polsce, nie? Na kraju trzy razy mniejszym. Niestety, moi drodzy, marzenia o wielkiej korwinistycznej Polsce się nie spełniły. Rosja okazała się całkowicie bezużytecznym sojusznikiem. Nie jest w stanie nawet zabezpieczyć portu w Rydze. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej kontentu z Hearts of Iron cztery, to kliknijcie ten materiał.